Będzie nagranie. Już się nagrywa, prawda? E, witam wszystkich bardzo serdecznie. E, nazywam się Anna Pawelec. E, aktualnie jestem, e, jestem w ogóle niezależną konsultantką firmy Arbonne, aktualnie na drugim poziomie menadżerskim. Prywatnie jestem e, mamą dwójki już dorosłych dzieci, bo mam córkę dwudziestopięcioletnią i syn jeszcze w tym roku skończy osiemnaście lat, więc już wszystkie dzieci będą pełnoletnie. Zawodowo zajmuję się, jestem inspektorem B H P w jednostce wojskowej, także pracuję na pełnym etacie, a firmę Arbonne poznałam no, niecałe dwa lata temu. Konsultantką jestem od sierpnia dwa tysiące drugiego roku. No, kiedy poznałam firmę Arbonne, to był taki, mogę powiedzieć, dla mnie bardzo trudny czas, bo ja już od wielu, wielu lat zmagałam się z problemami zdrowotnymi. Później też z depresją po, po takim moim tragicznym wydarzeniu. No i jeszcze w dwa tysiące drugim roku, to był taki w ogóle rok dla mnie bardzo trudnych decyzji, ale bardzo mądrych. Dzisiaj z perspektywy czasu mogę tak to powiedzieć śmiało, że to był rok bardzo, bardzo mądrych decyzji, ale to był też bardzo, bardzo trudny dla mnie czas, bo właśnie w tym dwa tysiące drugim roku rozstałam się z mężem, więc doszły też problemy finansowe. No wiadomo, jak dochodzą problemy finansowe, to jest jeszcze większy stres, nie sprzyja to zdrowiu, nie sprzyja to stawaniu na nogi, wręcz przeciwnie, doszły kolejne po prostu problemy i trzeba było się z nimi zmierzyć. No i dzisiaj, jak z perspektywy czasu patrzę na to, kiedy pojawił się, pojawiła się firma Arbonne w moim życiu, to sobie tak myślę, że to był dar od losu, dlatego że firma Arbonne pojawiła się z tymi swoimi cudownymi produktami, cudownym programem trzydzieści dni do zdrowia. Tutaj osoby pewnie już są po programie albo w trakcie programu, więc na pewno wiem, wiedzą, o czym, o czym mówię. Ten program postawił mnie na, na nogi, naprawdę postawił mnie na nogi. Moje jelita, z którymi ja się zmagałam przez wiele, wiele lat, zaczęły naprawdę zupełnie inaczej pracować. Ja odzyska-, odzyskałam energię. Dni jakoś zupełnie inaczej wyglądały, bo też zaczęłam być taką radośniejszą osobą, bo i głowa zaczęła po prostu inaczej pracować, więc pokochałam bardzo, bardzo produkty pokochałam. No i też dowiedziałam się właśnie o tej współpracy, więc ja jestem osobą, która skorzystała, można powiedzieć, ze wszystkich, wszystkiego tego, co Arbonne daje, ze wszystkich produktów katalogowych, bo między innymi właśnie współpraca z Arbonne to też jest nasz produkt katalogowy i uważam, że chyba najlepszy. Program jest cudowny, ale właśnie te możliwości, które nam daje, właśnie możliwości biznesowe, które nam daje firma Arbonne, z których ja skorzystałam, no bo tak jak powiedziałam, no też znalazłam się w takim trudnym No, zaczęłam borykać się z problemami finansowymi, bo po odejściu od, od męża no po prostu budżet domowy się mocno rozjechał. Nie mogłam sobie od razu pozwolić na wszystkie te produkty. Nawet zastanawiałam się, o, od czego, co, o czym wam dzisiaj opowiedzieć, bo nie będę wam oczywiście opowiadała o programie trzydzieści dni do zdrowia, bo, bo ten już poznaliście. No ja się tak zastanawiałam, o czym wam tutaj dzisiaj opowiedzieć. Współpraca z firmą Arbonne, no polecam to każdemu, ale też nie będę o tym dzisiaj mówiła, dlatego że myślę, że wasi konsultanci świetnie to, to zrobią. Bardzo polecam się połączyć właśnie na taką rozmowę biznesową, bo ja dzięki temu, że się otworzyłam na taką rozmowę biznesową, to dzisiaj jestem w zupełnie innym miejscu niż byłam właśnie te dwa lata temu. Poradziłam sobie właśnie i, i z tymi problemami zdrowotnymi, no i z problemami finansowymi. Także bardzo, bardzo polecam, jeżeli ktoś chce więcej posłuchać o naszej, o naszych możliwościach zarabiania pieniędzy, to naprawdę połączcie się, nie zastanawiajcie się, tylko połączcie się ze swoim konsultantem na taką rozmowę biznesową i chociaż posłuchajcie, na czym ta nasza praca polega. No i z czasem, znaczy ja wyszłam od razu w zasadzie do, do współpracy, no i coraz, na coraz więcej produktów mogłam sobie pozwolić, tak, bo na początku skorzystałam z programu trzydzieści dni do zdrowia, który, tak jak powiedziałam, postawił mnie na nogi. No i też dosta-, dostałam takiej werwy i takiej chęci do pracy, do działania, bo ja wiedziałam, że będę musiała dodatkowo zarabiać pieniądze, dodatkowo będę musiała się czymś zająć, bo z pracy etatowej, no niestety pensja nie wystarczała mi na, na wszystkie moje zobowiązania. No i zaczęłam poznawać właśnie też później nasze inne produkty. No na dzień dzisiejszy mam wymienione w mojej łazience wszystko na, na Arbonowe. Także miałam małą zagwozdkę, o czym Państwu dzisiaj tutaj opowiedzieć. Chciałam, tak pierwszej, pierwsza taka moja myśl, mówię, opowiem Wam o moim, o tym cudownym zestawie Dermresult Glow, którego, który uwielbiam naprawdę, bo doprowadził też moją cerę do, do, do porządku. Ja pozbyłam się przebarwień, więc naprawdę cera jest, seria jest świetna. Natomiast wczoraj Agnieszka Wójcicka miała cudowny live, więc odsyłam Państwa do tego live'a. Tam Agnieszka cudownie opowiada o tym zestawie i ja go rekomenduję, bo jest naprawdę świetny. Moja cera nabrała blasku, przebarwień się pozbyłam. No kocham po prostu, tak nawet mam tutaj, proszę bardzo, mój ulubione, moje ulubione serum. Także naprawdę szczerze polecam. Natomiast Chciałam Państwu opowiedzieć o takich produktach, bo zastanawiałam się, mocno się zastanawiałam, bo mogłabym o każdym z tych produktów opowiadać naprawdę bardzo dużo. Natomiast bo tak przemyślałam sobie, co używam na co dzień i co też spowodowało, że zmieniła, zmienił się komfort jakby mojego też życia dzięki tym produktom. I to, to są kosmetyki do makijażu. Wiem, że dzisiaj mamy pana też na live'ie. <laughs> Może pana kosmetyki do makijażu nie, nie zainteresują, ale może dziewczynę, żonę zawsze można polecić. Ja mam bardzo wrażliwe oczy. Ja mam naprawdę bardzo wrażliwe oczy i te produkty, i tusz do rzęs, i kredka do oczu, to są pierwsze produkty, które tak naprawdę nie podrażniają moich oczu. Nie łzawią mi oczy i naprawdę, jeżeli rano wykonam makijaż, to naprawdę do końca dnia mam pięknie podkreślone oko, bo on się też nie rozmazuje, więc dlatego pomyślałam sobie, że o tym właśnie opowiem, bo praktycznie od początku, bo to były takie pierwsze produkty, które sobie zakupiłam też w, właśnie w Arbonne, bo to uzupełniłam w mojej kosmetyczce. Bo tak jak powiedziałam, nie mogłam sobie od razu na wszystko pozwolić, natomiast po kolei, pomalutku, bo ja bardzo zaufałam właśnie produktom Arbonne i właśnie przez to, że jest te dziewięćdziesiąt dni gwarancji, to ja się też nie bałam wydać na nie pieniądze, bo wiedziałam, że w razie czego mogę zwrócić, jeżeli coś mi nie posłuży. Natomiast do tej pory, przyznam się szczerze, nic jeszcze nie oddałam poza kiedyś źle dobranym podkładem do, do buzi. Natomiast tak, od początku używam tuszu i, i kredki. Jestem zachwycona tymi dwoma produktami, bo naprawdę nie podrażniają, nie podrażniają moich wrażliwych oczu. I tak jak właśnie wcześniej myślałam, że taka moja uroda, że te moje jelita ciągle mi dokuczają, tak samo myślałam, że no taka moja uroda, że co bym, jaki tusz bym nie kupiła i jaką kredkę do oczu, to moje oczy będą łzawić, no bo taka moja uroda. Jakoś nigdy nie, nie brałam pod uwagę tego, że to może być po prostu zły skład tych produktów. No bo jednak mam czterdzieści siedem lat, to, to troszkę tych, tych, pod, tych tuszy i, i kredek do oczu w swoim życiu użyłam, tak? I z przeróżnych firm i to też były hipoalergiczne. Nawet próbowałam przez pewien czas sztuczne rzęsy sobie zrobić, bo pomyślałam, że to może będzie, może to rozwiąże mój problem. Natomiast okazało się, że nakleję jeszcze, jeszcze bardziej jestem uczulona, więc absolutnie <laughs> musiałam z tego zrezygnować i wrócić z powrotem do tuszu i kredki.
No i właśnie kiedy poznałam właśnie nasze arbonowe produkty, to się okazało, że to wcale nie jest taka moja uroda, że wcale oczy nie muszą łzawić i szczypać, po prostu tamte, nie trafiłam wcześniej na produkty o dobrych składach. To składy po prostu były kiepskie i to one mnie podrażniały. Dlatego właśnie ja nie jestem makijażystą, jestem inspektorem B H P, ja się nie znam na makijażu, absolutnie nie, ale to są właśnie podkład do twarzy, tusz do rzęs i kredka, to są w zasadzie takie trzy, trzy produkty, które ja używam codziennie, tak, żeby jednak tą, no, podkreślić troszkę tą, tą urodę. Więc dlatego właśnie zdecydowałam się Państwu o tym opowiedzieć. Nie dlatego, że potrafię się świetnie malować, bo nie potrafię, nie potrafię położyć sobie cieni na powiek, więc dlatego nie będę na nich, o, o nich nawet opowiadać, ale wiem, że są świetne, bo koleżanki mi o tym mówiły, że, że są, że są super i inne właśnie nasze, nasze produkty kosmetyczne. Natomiast ja używam tuszu, kredki i naszego genialnego podkładu i o tym bym chciała dzisiaj tak pokrótce Wam opowiedzieć. Może zacznę od podkładu, a potem przejdę właśnie do tuszu, do tuszu i do kredki. Nasz podkład arbonowy. Ja powiedziałam wcześniej już, że właśnie ja się też wcześniej zmagałam z takimi przebarwieniami na twarzy. Ja się już ich pozbyłam, moja buzia jest naprawdę pięknie rozświetlona po tej serii Glow. Natomiast bardzo ważne jest też właśnie ta ochrona przeciwsłoneczna i to właśnie nam zapewnia nasz podkład, podkład mineralny, który ma filtr piętnastkę, więc jeżeli nie chcemy się kolejnych przebarwień nabawić, no to warto tą buzię chronić przed tym słońcem i ten, te podkłady naprawdę są, naprawdę są świetne. Poza tym one też zawierają tlenek cynku, więc jeżeli mamy jakieś niedoskonałości na, na buzi, to taki podkład też nam <clears throat> jakby no nie, nie, nie utworzy takiego, takiej maski na buzi, ta buzia będzie oddychała, więc tam się nie będzie toczył żaden stan zapalny i ten tlenek cynku też jakby pomoże w jakby, um, no, zwalczanie tego, tych niedoskonałości, tego trądziku. On się pięknie rozprowadza, pięknie kryje, nie wiem, czy to w ogóle widać, jak ja pokazuję tutaj, natomiast on naprawdę jest świetnie kryjący, można nakładać warstwę na warstwę, aczkolwiek mi wystarczy jedna, naprawdę jedna warstwa. On się naprawdę ma taką cudowną kremową konsystencję, nie tworzy, nie tworzy maski, skóra oddycha, to jest bardzo ważne, nie spływa w trakcie dnia z buzi, nie roluje nam się, nie wchodzi nam gdzieś tam w zmarszczki czy w okolice skrzydełek nosa, tylko on naprawdę przez cały dzień wygląda świeżo. Ja nawet dzisiaj to nie mam, bo ja też nie używam Skończył mi się puder arbonowy, nie mam <laughs> zaufania do innych, za bardzo do innych firm. Nie, nie, nie wiem po prostu, co mogłabym sobie kupić w zamian. Czekam na nasz arbonowy, na nasz, na nasz arbonowy puder, który był taki cudowny, sypki. Nie chciałabym po prostu pozapychać sobie porów jakimiś produktami, które nie są, nie są sprawdzone, więc wolę, wolę nie, na, nie nałożyć żadnego pudru. Natomiast buzia się wcale nie świeci. Buzia jest naprawdę matowa y, przez cały dzień, świeża, oddychająca, pięknie właśnie ten kolor y, się rozprowadza. Y, I dlatego on, ja mówię, on jest naprawdę genialny. Ja może nie będę mówiła y, tam o składach, bo składy możecie sobie sprawdzić, natomiast on poza tym, że, że pięknie chroni, bo ma ten filtr, y, to on też bardzo dobrze nawilża naszą buzię, ujędrnia, niweluje zmarszczki. Także no on poza tym, że właśnie pięknie nam kryje, to on też ma takie właściwości upiększające, nawilżające i no, taka właśnie jedwabiście, jedwabiście gładka i dobrze odżywiona jest ta nasza buzia. Jeżeli chodzi o naszą, naszą kredkę arbonową, to ona z kolei, ja sobie nawet zapisałam tutaj, bo to jest, ja nie wiedziałam wcześniej nawet, ale ten wkład jest z masła kupuaku. I on ma taki bardzo kremowy, bardzo kremowy jest ten, ten wkład, więc on się też przepięknie rozprowadza po linii wodnej oka albo też właśnie po, po górnej. Ja akurat używam na, po tej linii wodnej, ale można go też naprawdę sobie zrobić piękną, precyzyjną kreskę na, na powiece. Te masło kupuaka ma takie właściwości właśnie nawilżające, ale też bardzo dobrze, dobrze się wchłania, więc bardzo szybko zasycha ta kredka. Ona się też nie rozmazuje, co też jest bardzo ważne. No i przy moim właśnie wrażliwych oczach ja zauważyłam, że odkąd właśnie jej używam, nie łzawią mi oczy, nic mnie tam nie szczypie, nic mnie tam nie piecze. Dlatego uważam, że ta kredka jest naprawdę rewelacyjna. I ma też w końcówce taką temperówkę małą, także można sobie pięknie naostrzyć ten wkład i naprawdę bardzo fajną, precyzyjną kredkę sobie namalować. Na bardzo długo starcza. Powiem Państwu, że to jest moja druga kredka od początku. Także niedawno sobie zakupiłam drugą, bo mi się skończyła pierwsza, którą zakupiłam, a to było no naprawdę półtora roku temu, więc jest bardzo, bardzo wydajna, co też jest właśnie niesamowite w tych naszych produktach, że one są, mają bardzo dobre, właśnie świetne składy roślinne i są też bardzo wydajne, także no naprawdę warto zainwestować, bo to jest kredka, która starczy nam bardzo długo. Sam, ja codziennie jednak maluję kredkę pod okiem, a starczyła mi na półtora roku ta kredka, także naprawdę szczerze polecam. Co mogę o niej jeszcze powiedzieć?
No to, że się płynnie rozprowadza, to już właśnie pokazałam i przez to, że ona nie haczy, nie drapie po, po oku, to właśnie też nie podrażnia tego oka, więc to jest też bardzo fajne, że ona jest taka mięciutka i gładko przez te masełko, które zawiera, to ona się naprawdę bardzo fajnie, gładko rozprowadza, zasycha szybciutko i właśnie nie rozmazuje się, nie, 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 nie rozpływa się w, ciąg-, w ciągu dnia. Także to jest też bardzo, bardzo fajne. Skład też sobie można sprawdzić, bo ja tylko powiem, że na przykład jest tutaj wyciąg ze świetlika, także no każdy wie, że wyciąg ze świetlik ma takie właściwości łagodzące, więc to też może wpływa na to, że, że to oko nie jest podrażnione. I to jest produkt przebadany okulistycznie. To jest dla mnie naprawdę też bardzo, bardzo ważne i też szczerze właśnie dlatego polecam. Jeżeli ktoś ma takie same właśnie problemy z doborem tuszu, kredki jak ja, to naprawdę warto, warto się zaopatrzyć w taką, takie, na, takie nasze produkty, bo są rewelacyjne. No nie będę więcej mówiła o, o, o składach, bo tu jest jeszcze i kwiat, wyciąg z kwiatu hibiskusa, tak, i, i naprawdę fajne, fajne inne jeszcze składy. One są naprawdę sto procent botaniczne i proszę mi uwierzyć na słowo, nie podrażniają oczu. Przejdę może teraz do naszego, naszego tuszu do rzęs. To jest ten tusz, który, bo teraz mamy dwa, dwa tusze, ja jeszcze jest w drodze do mnie ten now, najnowszy tusz, natomiast ja używam od początku właśnie naszego, naszego tego tuszu arbonowego z tą szczoteczką w kształcie takiego stożka. Ona jest bardzo precyzyjna. Niedługo będę miała okazję wypróbować nasz najnowszy tusz. Natomiast dlaczego, dlaczego ja lubię ten tusz? Właśnie dlatego, że nie podrażnia moich oczu, nie łzawią mi oczy, ale pięknie rozdziela rzęsy, pogrubia je, wydłuża je, podkręca, nie obsypuje się w ciągu dnia. Także jak ja rano wychodzę do pracy, maluję swoje rzęsy, tak mam do końca dnia pięknie podkreślone oko i właśnie dlatego uwielbiam ten, ten tusz. Jest on też, to, ja zastanawiam się, dlaczego dopiero dziesiąte miejsce <laughs> zajął w rankingu pięćdziesięciu najlepszych tuszy do rzęs, bo ja bym mu naprawdę dała pierwsze. Dla mnie to jest naprawdę niesamowity tusz, uwielbiam go. Mam nadzieję, że ten drugi, który, który jest teraz w sprzedaży, no będzie przynajmniej tak samo dobry, ale wierzę, że tak. Co mogłabym jeszcze powiedzieć o tym tuszu? A no, że zwiększa taką objętość, można zwiększyć sobie też objętość rzęs, bo, bo można go sobie nakładać warstwa na warstwę i naprawdę wygląda, wygląda to dobrze. Więc tak podkręca, wydłuża, Po, po, ale powiedziałam, że pogrubia, więc to właśnie to zwiększenie takie optyczne, optyczne rzęs i ma też witaminy w składzie, więc to też jest taka jednocześnie odżywka dla naszych rzęs. Ja faktycznie zauważyłam, że moje rzęsy są coraz ładniejsze, nie wypadają mi, więc one w ogóle to nie jest tusz wodoodporny, on się też pięknie zmyje, zmywa. I może właśnie dlatego, że my tego oka nie musimy nie wiadomo jak mocno podcierać, to te rzęsy nam po prostu nie wypadają, one są, a przez te witaminy też się robią mocniejsze i faktycznie tak jest. Także ja szczerze polecam ten tusz wypróbować sobie. Macie na to dziewięćdziesiąt dni gwarancji, zresztą jak na wszystkie nasze produkty, i na podkład, i na kredkę, i na każdy jeden produkt z katalogu. Naprawdę szczerze polecam wypróbować. Jeżeli jeszcze nie mieliście w swojej kosmetyczce tych produktów, to polecam, zawsze można, można zwrócić, tak? Także to jest naprawdę coś niesamowitego właśnie to, co nam daje firma Arbonne, że daje nam możliwość wypróbowania tych wszystkich produktów. Ja dwa lata temu nie mogłabym sobie pozwolić na takie, na takie produkty dobrej jakości, bez możliwości ewentualnego zwrotu. Więc to było, to też mnie bardzo mocno przekonało, że każdy produkt, który ja sobie zamawiam i próbuję, że mogę go w każdym momencie oddać, jeżeli mi nie spasuje. No, tuszu nie oddałam, kredki nie oddałam, podkładu nie oddałam, kocham te produkty, więc naprawdę bardzo polecam Państwu wypróbować, umówić się w ogóle na takie domowe spa, jeżeli chcielibyście je w ogóle, w ogóle wypróbować też w takim domowym zaciszu, bez zamawiania na początek, umówić się na, na domowe spa ze swoją konsultantką. Ona na pewno Wam pokaże te produkty, będziecie mogli je wypróbować sobie, sprawdzić, jak, jak, jak działają, jak wyglądają Wasze rzęsy, jak wygląda Wasza buzia po nałożeniu podkładu. Na pewno będziecie zachwyceni. Także szczerze polecam, rekomenduję z czystym sercem te, te produkty. Myślę, że to tyle ode mnie, chociaż ja bym mogła jeszcze mówić i mówić i mówić i o innych produktach, ale myślę, że, że wystarczy, bo czas ucieka i płynie i dziękuję wszystkim bardzo serdecznie. Nie wiem, czy mnie słychać jeszcze.